Cześć moje kochane lwy, zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Pamiętajcie, mogą u Was się zadziać już te Wasze wydarzenia, co karty mi pokazują, albo się u Was zadzieją. Pamiętajcie, to jest energia, tak? Ja po prostu kładę karty, co chcą mi przekazać dla danego znaku, tak? Pamiętajcie, odwracajcie Wasze role. I teraz tak, po prostu nie gadamy, tylko działamy i zabieramy się do czytania. Słuchajcie, na problemie lub sytuacji, moje kochane lwy, macie siłę i kapłana. Dwie karty mi wyleciały. Na sytuacji jest diabeł. Do przyszłości odchodzi kapłanka. W przyszłości macie kochankowie. Jako taki wynik, jako porady jest 8 mieczy i słońce. I teraz jeszcze oczywiście zobaczymy, co pokażą nam karty na spodzie talii, ale ja już na wstępie chcę powiedzieć, że wyjdzie jakaś tajemnica. Wyjdzie jakaś tajemnica, albo już wyszła, kochane moje lwy. I teraz tak, na pewno dla niektórych lwów wyjdzie zdrada fizyczna. No mówię to, co widzę. Możecie mnie tam skrytykować, ale to jest może dla jednego lwa, ale karty pokazują mi tutaj, że wyjdzie jakaś zdrada fizyczna. No to co? Zabieramy się teraz do czytania na spodzie talii. Macie 6 mieczy. Słuchajcie. Macie 4 monety. Oj. I macie króla monet. I oczywiście 4 buławy. No dla pocieszenia to wam wezmę jeszcze pustelnika. I teraz moje kochane lwy. Co ja tu widzę? Widzę tutaj pustelnik. Każdy mówi, że to jest osoba, która wychodzi mądrzejsza, tak? A ja wam powiem, lwy, że spotkacie na swojej drodze albo już spotkaliście osobę, może być to byk, panna, koziorożec, ale nie musi. Jest tu pokazany król monet, ale to może być kobieta. Spotkacie taką osobę, która wam będzie dobrze doradzać, ale wy tego nie zauważać nie będziecie. Pustelnik mi po prostu kojarzy się z osobą taką zesłaną z niebios, tak? Pojawia się nagle jakaś osoba w naszym życiu po to, żeby nas nakierować.
To jest osoba bardzo mądra. To nie jest osoba taka, która pójdzie do pokoju, coś przemyśli i wyjdzie i powie. Nie, to jest osoba taka, że ona się w naszym życiu no, pojawia po to, żeby nas czegoś uświadomić, pokierować nas, w którą stronę mamy iść. Tylko czy my będziemy, znaczy my, czy wy będziecie otwarci na to, bo pokazują mi się 4 monety, ktoś się blokuje na to, ktoś nie chce czegoś dać, ktoś boi się, że coś straci. I są 4 buławy. Czy ktoś się boi i blokuje, że straci dom, rodzinę, związek? A może jest tak, że ktoś się blokuje na związek, gdzie jest po prostu zamknięta czakra serca. Bo ktoś, albo wy lwy, albo wasza ta osoba, po prostu zamknęła się i zamknęła swoją czakrę serca, boi się czegoś oddać albo czegoś, że coś straci. Słuchajcie, macie tutaj kapłankę, jakaś tajemnica wyjdzie na jaw. I teraz tylko nie wiem, czy to wy, czy ta osoba będzie się kurczowo trzymała swego. To jest raz. Tu karty pokazują 6 mieczy. To jest karta wyjazdu. Ta karta ma dużo znaczeń, zależy od rozkładu. Ale tu karty pokazują, że trzeba zostawić to, co nam nie służy. Czas na nowe. To jest raz. Jeżeli jest osoba, która miała osobę trzecią, a tu karty pokazują i nie ma z nią kontaktu, macie do wyboru, bo jesteście w związku, który no, jest dla was, powiem, toksyczny. Nie toksyczny, gdzie po prostu już się źle dzieje. Czuję, tutaj widzę kobietę, która ma zamknięte serce, ale dobrze gra, znaczy dobrze gra. Nie dobrze gra, nie daje po sobie poznać, że jest po prostu zablokowana. Tak jak tutaj w tych 4 monetach i kapłanka skrywa tajemnicę. Ktoś się boi kurczowo otworzyć i powiedzieć, podjąć jakąś decyzję. Jest po prostu, ma opaskę nałożoną, boi się. Ale się boi czego? Konsekwencji? Karty pokazują, słuchajcie, siła. Siła to jest bardzo dobra karta. To jest karta mówiąca, że macie w sobie tą siłę. Macie w sobie tą siłę, bo macie połączenie rozumu razem z sercem. Jeżeli weźmiecie, przemyślicie i zaczniecie myśleć, co wy chcecie, co wasze serce podpowiada, to macie siłę, żeby coś zmienić, tak? Iść naprzód.
Wiecie co? Kapłan. Kapłan ma dużo znaczeń, ale mi tutaj się pokazuje osoba, która wam będzie dobrze doradzać, słuchajcie, i macie tu pustelnika, to może jest ta osoba, która jest po prostu zesłana, żeby wam pokazać, albo was, no, jak to mówiłam na początku, pokazać wam dobrą stronę, wskazówkę dać, tak? Gdzie macie iść, co macie zrobić. Tutaj mi się pokazuje, słuchajcie, że no tutaj jest król monet, <laughs> ale ja to mówię, to może być kobieta, która chce doznań. Cztery buławy to jest doznań. Chce po prostu, jeżeli chodzi o miłość, taki szybki romans, którym no może szybko się zakończyć, ale nie musi. To jest raz. Ale jest tutaj osoba, która chce doznań i chce, żeby coś się działo. Ale doznań z osobą trzecią, bo nie dostaje, wiecie, tej miłości w domu, czy po prostu doznań takich, że chce na siebie zwrócić uwagę. To jest następna wizja, którą ja tu widzę, tak? Karty pokazują mi, słuchajcie, że będzie, może to jeden lew, jakiś zabieg miał, tak? Albo wasza osoba, tak? Pokazuje mi się tutaj ktoś się, no, kurczowo trzyma swego, bo się boi. No to wiadomo jest. To jest następna. Słuchajcie, jest, jeżeli jesteście w związkach, słuchajcie, i podejrzewacie osobę, która może coś ukrywać, no osobę trzecią, bo tutaj są karty przy diable i jeszcze kapłan i kochankowie, że jest ta osoba i kapłanka, to słuchajcie, powiem wam szczerze, kierujemy się intuicją. Intuicja i wasze sny was doprowadzą do waszej, no, do waszego pytania, cokolwiek, ale to nie jest tylko jeden sen, czy tam dwa. Spisujcie i będziecie mieć czarno na białym, tak? A to jest kolejny no, przekaz dla was. Słuchajcie, jest, no, no lwy, no to wiadomo, ogniste, jest silny, no, pociąg seksualny. To są już karty mówiące i to dwie, ale to jest, że jest silny pociąg do osoby, która jest w związku.
To jest bardzo silny pociąg. Może być to osoba, no macie izolację taką, tak? I jedno bez siebie po prostu no, tęskni, tak? No nie powiem, że nie możecie żyć bez siebie, ale bardzo tęsknicie. Jedno myśli o podróży. To może być gdzieś blisko wody, kochani, ta osoba może mieszkać, ale tu karty pokazują mi przy sześciu mieczach podróż. Tutaj jest podróż związana z królem, z tym byk, panna, koziorożec, ale nie musi być. Słuchajcie, wy musicie coś mieć do czynienia z koziorożcem, bo macie tu diabła i tu jeszcze macie królew, znaczy królew, matko, byk, panna, koziorożec. Ale nie musi, może mieć ascendent albo wy macie taki. Kochani, jeżeli chodzi o pracę, będziecie mieć siłę, będziecie mieć energię, żeby działać, nowy projekt czy cokolwiek, będziecie mieć siłę, żeby działać, ale słuchajcie, cokolwiek macie podpisać, czy cokolwiek macie załatwić związane z papierami, czy z czymkolwiek, kierujcie się intuicją, to jest raz. I po drugie, patrzcie, ktoś Was może kusić jakąś propozycją, czy coś, będziecie mieć wybór do podjęcia. Jeżeli się nie będziecie kierować tą intuicją, słuchajcie, no to będziecie w izolacji takiej, tak? Będziecie mieć myśli, nie będziecie wiedzieć, jak z tego wyjść, ale wyszła karta Słońce, to mogę powiedzieć, że przyjdą do Was dobre jakieś wiadomości, to jest raz, ale z tego myślenia, z tej intuicji, no kapłanka, będziecie się kierować, tak? Tą intuicją i dla Was zaświeci słoneczko. Kochane lwy, ja Wam życzę, moje kochane, tego słońca, tej siły, żebyście po prostu miały. Tego najbardziej Wam życzę. Tajemnic to każdy tam niech ma jakąś małą tajemnicę, ale i dobrego wyboru. Tego Wam życzę. Bierzemy to, co do Was pasuje i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was.